Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Całemu światu
Witam serdecznie na tej naszej powiatowej uroczystości władze naszego regionu z panem marszałkiem Markiem Sową na czele. Witam władze naszego powiatu z panem starostą, witam burmistrzów i wójtów naszych pięciu gmin, a także wszystkich tych, którzy na różny sposób, ale przecież krzątają się około wiela, jak mówi stary przekład Pisma Świętego, aby nikomu nie zabrakło chleba powszedniego, aby na chlebie tylko się nie skończyło. Witam serdecznie i zapraszam do wspólnej modlitwy.
Jak ten chleb, co złączy złote ciało, tak miłość złączy nas. Jak ten chleb łączy tak nas Chrystus złączy.
Witam wszystkich Państwa na gościnnej trzebińskiej ziemi, gdzie mamy przyjemność i zaszczyt organizować ósme Dożynki Powiatu Chrzanowskiego. Dzień dobry Państwu. Jest nam niezmiernie miło, że wśród wielu gości, którzy przybyli na dzisiejsze spotkanie, jest poseł na Sejm, pan Tadeusz Arkit. Witamy. Szanowni Państwo, nasze dożynkowe świętowanie rozpoczęliśmy uroczystą mszą, której przewodniczył ksiądz proboszcz Stanisław Bercal. Korowód dożynkowy prowadziła i czas pod sceną umilała Miejska Orkiestra Dęta pod dyrekcją pana Krzysztofa Paluchowskiego.
Hej, oddać się do miasta, hej, gościniec prowadzi. Witajcie, kochani, witajcie, kochani, i bądźcie nam tu radzi. Idziemy do was siłą tej piorunowej burzy. Co bujny urodzaj, co bujny urodzaj, na ziemi polskiej służy. Idziemy do was sercem, co nigdy nie zawodzi. Bo chłopska rzetelność, bo chłopska rzetelność, hej, z kochania się rodzi. Hej, ludziska kochane, gwiazdom się nie kłaniamy. Jeno szczerym sercem, jeno szczerym sercem, od serca was
Gospodarzem dożynek i dzisiejszego spotkania dożynkowego, jak Państwo zauważyliście, jest starosta chrzanowski pan Adam Potocki. Zapraszam także gospodarza ziemi trzebińskiej, pana burmistrza Stanisława Szczurka.
Żniwa już skończone, oto nasze plony. Ten wieniec jako znak naszej pracy składamy w gospodarskie ręce.
Chleb z tegorocznych zbiorów dajemy Ci, gospodarzu, byś dzielił go sprawiedliwie i starczyło dla wszystkich.
Obiecujemy ten chleb dzielić sprawiedliwie, równo i sprawiedliwie dla wszystkich.
A Pan Bóg niech nam w tym dopomoże.
Pszczelarze koła naszego z Trzebini składają gospodarzowi ziemi Trzebini, panu burmistrzowi Stanisławowi Szczurkowi, dary pszczelarskie.
A teraz zgodnie z tradycją obtańcowanie wieńca.
Już nie tańczą grabie w polu, choć choć jęczy. Teraz sobie przy muzyce potańcują żeńcy. Teraz sobie przy muzyce potańcują żeńcy.
Świadczy tu o tym nam, że chleb w Polsce będzie. Świadczy tu o tym nam, że chleb w Polsce będzie. Jest jeszcze gdzieś prawdziwa ta wieś, spokojna, radosna wieś. Jeśli się patrz, piątek na targ, matką się rano gna. Do plonu obchodzimy, chętnie tu Trzebini zanucimy. Każdy gospodarz wesół niech będzie, echo pieśni plonu niech niesie wszędzie. Niesiemy wieniec włosów spleciony, jako pracy rolnika. Dziś narodowi nie brakło chleba, z czego to pracy wynika.
Można tańczyć, można, można. Ciocia już się bawi tam. Druga ciotka dołączyła.
O, proszę, Krakowiak wyszedł jeden. Wujek, nie tak ostro, kruca seks. I kołyszemy się prawo i w lewo i prawo. I śpiewamy. Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego. Aha! Do zielonego. Aha! Do zielonego. I wszyscy głośno. Napotkała
Myśliweczka bardzo czarnego, bardzo czarnego, bardzo czarnego.
Aha! Aha! I refrenik.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.